W Harendzie o swoich studenckich latach opowiedział nam Zygmunt Chajzer, absolwent Wydziału Dziennikarstwa i Nauk Politycznych. Jak wspomina naszą uczelnię?
Dla mnie uniwersytet był dużym wyzwaniem. Bardzo dużo było przedmiotów politycznych. To był Wydział Dziennikarstwa i Nauk Politycznych, w związku z czym jakieś systemy polityczne, jakaś e, historia partii politycznych, no straszne rzeczy, <laughs> naprawdę okropne. Jednym z moich ulubionych wykładowców był pan profesor Jerzy Tomaszewski, e, który miał taki bardzo specyficzny sposób mówienia.
Mhm.
Mówił cicho. I trzeba było się naprawdę skupić, żeby, żeby coś usłyszeć.
Coś usłyszeć.
W związku z czym na tych wykładach było cicho. Historia prasy, fascynujący przedmiot. Jedyna zresztą dwójka na egzaminie. Ja wziąłem ze sobą indeks.
Chętnie, chętnie.
Przejrzałem. Geografia polityczna, cybernetyka polityczna, podstawy teorii polityki. To były te przedmioty, których ja nie lubiłem. Ale mówię, było, było również sporo fajnych rzeczy. Wśród tych, wśród tych fajnych na pewno była historia prasy. Tu dwójka, tu piątka na przestrzeni kilku dni.
No właśnie, jakim był pan studentem? Czy więcej czasu poświęcał pan nauce, czy właśnie karierze sportowej, realizowaniu swoich pasji?
Studentem byłem chyba nie najgorszym, ponieważ czasy były cięższe, ciężkie i w sumie ważne było na przykład stypendium naukowe. Za dobre wyniki dostawało się pieniądze. To w związku z czym mnie bardzo zależało na tym, żeby mieć dobre oceny. Natomiast rzeczywiście sporo czasu poświęcałem swojej wielkiej pasji sportowej. Ja grałem wtedy siatk- w siatkówkę, a zostałem kapitanem drużyny uniwersyteckiej. To były cudowne czasy. I jeden z moich największych sukcesów tutaj <laughs> właśnie leży, bo to jest złoty medal Mistrzostw Polski Szkół Wyższych.
Mhm.
To jest ten sam medal, który jest tutaj na tym zdjęciu.
Tak, złota bramka też.
Myśmy podróżowali razem, te wszystkie turnieje, wyjazdy, męska drużyna, żeńska wspólnie, więc to były również czasy fajnej zabawy. Nie, cudownie, cudownie wspominam generalnie cały ten okres.
Jak wyglądało życie towarzyskie?
Tych godzin nie było aż tak dużo, dlatego że, tak jak mówiłem, miałem dwie, dwie uczelnie, jakieś tam sprawy osobiste na głowie, ale oczywiście jak się tylko dawało, to wyrywaliśmy się tutaj do Harendy najczęściej, na herbatę, <laughs> no bo to najtaniej było. Takie codzienne wyżywienie to było oczywiście stołówka na dziedzińcu, ewentualnie bar mleczny Karaluch.
Nauka do egzaminów. Czy miał pan jakieś swoje ulubione miejsce, czy po prostu w domu, biblioteka?
I tak, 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 tak. Tak. Takim moim ulubionym miejscem Był ten park tutaj pod, pod skarpą. Już było po, po urodzinach mojej córki, bo w tym czasie również córka się urodziła, więc bardzo lubiłem brać Karolinę na spacer w wózku, ona zasypiała, ja tam ją gdzieś e, bujałem w tym wózku i przy okazji czytałem dużo, przygotowywałem się do egzaminów i to chyba było najbardziej efektywne, bo rzeczywiście spokojnie, z książką i z dzieckiem śpiącym obok. Fantastycznie.
Nie omieszkam zapytać, czy zdarzało się Panu ściągać na egzaminach? Jeżeli tak, to jakie miał Pan opracowane metody?
Yy, ściąg...
Już można się przyznać teraz, po latach. <laughs>
Nie, nie, okej, okej. Myślę, że najciekawsze w zjawisku ściągania było tak naprawdę przygotowywanie ściągawek, nie samo ściąganie.
Mhm.
Nie. Nie ściągałem, ale przygotowywałem się robiąc ściągawki.
Rozumiem. Jakieś takie ulubione wspomnienie, jakaś może śmieszna historia, coś, co jako pierwsze nasuwa się Panu na myśl, kiedy wspomina Pan nasz uniwersytet.
Wtedy pojawiły się w kioskach papierosy Marlboro.
Mhm.
I myśmy zaraz przy wyjściu z wydziału był kiosk, w którym te Marlboro leżały na, na widoku. I to był wielki szpan podejść do kiosku, <laughs> zwłaszcza wtedy, kiedy wszyscy widzieli za dwanaście złotych kupić sobie Marlboro. Potem oczywiście ten Marlboro natychmiast znikało, bo wszyscy stali w kolejce do e, poczęstowania.
Mhm.
Także e, jak ktoś miał trochę kasy, kupował Marlboro, wiadomo było, że ten Marlboro zniknie i czekało się na następnego jelenia, który będzie miał dwanaście złotych.
Co mógłby Pan poradzić naszym studentom? Jaka jest droga do sukcesu?
A nie przegapić szansy na fajne praktyki, na fajne kontakty, to będzie procentować później. Jeśli zdarzy się gdzieś poznać kogoś, kto jest ważną osobą gdzieś tam w mojej przyszłej drodze zawodowej, to starać się to wykorzystać. A poza tym dobrze się bawić, bo to też ważne.
A Wy, kogo chcielibyście zobaczyć w kolejnych odcinkach Twarzy U W? Czekamy na Wasze propozycje. Twarze U W małpa uniwerek kropka t v.
Serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów Uniwerek T V. Życzę wszystkiego dobrego.